Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo, to jest taki krótki film e, informacyjny, znaczy postaram się, żeby był krótki, e, ale chcę powiedzieć tutaj naprawdę o bardzo wielu rzeczach, więc nie wiem, jak mi będzie. A mianowicie, główna sprawa, o której chcę powiedzieć, to chcę odpowiedzieć na pytanie, kiedy Dragon's Dogma? Kiedy będzie Dragon's Dogma? Ale również powiem o kilku nowych seriach, które będą w przeciągu no, najbliższej przyszłości, myślę. O wielu, może właśnie niewielu, tylko kilku filmach takich niezobowiązujących, takich moich opiniach o czymś, co będzie raczej kwestią kilku dni, ale dobra, słuchajcie, nie będę mówić ym, o tym, co chcę powiedzieć, tylko zacznę gadać, to będzie na pewno dużo lepszy pomysł, mi się wydaje przynajmniej, więc lecimy yy, z koksem. Pierwsza sprawa, odpowiadam na pytanie, kiedy będzie Dragon's Dogma. Słuchajcie, może odpowiem na to tak, najpierw wam opowiem, dlaczego się nic nie pojawia. Otóż, jak zapewne wiecie, a może i nie wiecie, ale większość myślę, że wie, moje PlayStation trzy jest w drugim pokoju. Nie jest w tym samym pokoju, co teraz właśnie gadam do was, w tym samym pokoju, co już wam pokazywałem na YouTubie w moim filmie pod tytułem Mój Pokój. W tym pokoju, co mam peceta, nie ma PlayStation trzy. Ono jest w drugim pokoju. I zazwyczaj ja to robiłem tak, czekajcie, tylko to ja sobie zamknę, dobra. <laughs> I zazwyczaj robiłem tak, że po prostu w tym pokoju, co mam konsolę, brałem laptopa, stawiałem na ławę, podłączałem Blue Yeti, ustawiałem sobie wszystko elegancko, włączałem nagrywanie, robiłem synchronizację i gadałem i nagrywałem. I było wszystko pięknie, fajnie. Ale tak się stało, że po prostu e, wszystko się zmienia. Ja już nie mam dostępu do laptopa, ponieważ jest od moich rodziców, oni go teraz bardzo potrzebują, często wyjeżdżałem z nim, służy im głównie do pracy, ale dobra, nie będę o tym tutaj opowiadać, bo to nie jest istotne. Po prostu ważne jest to, że nie mam dostępu do tego laptopa. No i ja, jako demo, sobie tak zacząłem myśleć, <laughs> w jaki sposób w takim razie, skoro nie mam laptopa, mogę nagrywać z P S trzy. No to pierwszy pomysł, który zrodził mi się w głowie, to było, żeby wziąć Blue Yeti, e, wziąć przedłużacz, podłączyć wszystko do peceta, pociągnąć e, kabel do drugiego pokoju i e, Blue Yeti postawić na ławie i nagrywać tak, jakby to było do laptopa, tylko że będzie przedłużony P C. Świetny pomysł. Podłączam, w praktyce dupa, nie wypaliło. Dlaczego? Nie wiem, czy to jest kwestia Blue Yeti, tego mikrofonu, czy to jest kwestia mojego peceta, ale mi mój pecet na przedłużaczu Blue Yeti w ogóle nie odczytuje, w ogóle mi go nie wykrywa. Nie wiem, czy to jest właśnie kwestia mikrofonu, zastanawiam się to naprawdę, a może to jest moja wina, nie wiem. Ale po prostu o, ta opcja odpada. E, no więc tak sobie zacząłem kombinować dalej. W takim razie, skoro nie mogę nagrywać e, na przedłużaczu, nie mogę nagrywać na laptopie, no to może wezmę PlayStation trzy z tamtego pokoju i przeniosę do tego. No, to była myśl. Wziąłem PlayStation trzy, mam nawet miejsce tutaj na biurku, fajne takie jedno, gdzie by konsola stała, postawiłem ją sobie, zacząłem podłączać tam H D M I i różne zasilanie i tak dalej. No i nagle reflektuję się, jak przychodzi co do czego mam nagrywarkę podłączyć, że cholera, Cholera! Kurde, no przecież nagrywarka jest na komponenty. A w moim monitorze nie ma komponentów, bo on już jest nowszy. Są tylko dwa wejścia H D M I. I tu się pojawił problem. I do mojego <laughs> monitora po prostu nie da się podłączyć nagrywarki, więc jakby ostatnia szansa została przekreślona, myślę. Yy, nie mogę po prostu przenieść, znaczy mógłbym przenieść konsolę i grać sobie tutaj na tym monitorze, ale nie mógłbym tego nagrywać, ponieważ to by było na H D M I dwa, a moja nagrywarka jest tylko na komponenty. Wykluczam również możliwość kupienia nowej nagrywarki, ponieważ tą kupowałem po to, żeby nagrywać. Nie będę kupować nowej, nie mam tyle pieniędzy, szkoda mi trochę też kasy na to. Yy, I też yy, PlayStation wiem, że ma zabezpieczenie takie, że na H D M I po prostu się nie da nagrywać. Nie da się nagrywać, po prostu jest zablokowane um, wideo i w taki oto sposób jestem jakby uzależniony od tego, żeby w tamtym drugim pokoju nagrywać na laptopie, więc jeśli by była tylko okazja, żebym miał jakiś czas, żeby wziąć po, po laptopa, pożyczyć do nagrania, to to zrobię, ale na razie nie wydaje mi się, że to jakoś szybko będzie. O wszystkich Was będę informować oczywiście na bieżąco na Facebooku moim, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Link macie w komentarzach, w opisie tego filmu poniżej. Um, jeśli macie jakieś pytanie co do Dragon's Dogmy, to zapytajcie w pytaniu, ja postaram się odpowiedzieć, tylko nie na pytania, które się powtarzały, nie na pytania, które tutaj już, no jakby na kwestie, które już tutaj omówiłem w tym filmie i nie pytajcie się, kiedy Dragon's Dogma, bo ja na to po prostu nie odpowiem, bo nie wiem, kiedy będzie Dragon's Dogma, od tego zacznijmy, naprawdę nie wiem. Mam wielką ochotę, żeby pograć w tą grę, ponieważ e, wciągnęła mnie, jestem ciekaw, jak dalej się e, rozwinie, ale ja nie mogę nawet prywatnie sobie pograć. Dlaczego? Ponieważ Dragon's Dogma ma tylko jednego save'a, jednego slota na save'a ma. Więc jakbym sobie zrobił prywatną postać, żeby sobie trochę pograć, wprawić się w grę, zastosować się do waszych rad, które mi piszecie w komentarzach pry- i prywatnie również, no to moja postać let's playa automatycznie zostanie nadpisana i stracona. Nie mogę nawet grać w własną grę, dlatego że po prostu nie mam warunków do nagrywania. Naprawdę yy, nie mogę się do, do, doczekać jakby, kiedy już będę mógł wreszcie to nagrywać. Um, no ale nie mogę nawet prywatnie pograć przez to, więc yy, ciężka sprawa. Postaram się jak najszybciej, obiecuję wam to, bo widzę, że wam się seria podoba. Patrzę to po wyświetleniach, po waszym zaangażowaniu w komentarzach, dopytywaniu, kiedy będzie seria, kiedy będzie odcinek. Więc yy, ja również postaram się jak najszybciej to zrobić. W miarę moich możliwości oczywiście pewnych rzeczy się nie da przeskoczyć, wiadomo. A dobra, nie będę tylko o Dragon's Dogmie mówić, już zamknijmy ten temat na razie. Jak macie pytania, to piszcie w komentarzu. A ja teraz tak. Chcę powiedzieć wam o kilku najbliższych, a może jeszcze nie. Powiem wam tak, że jak wiecie, moje słuchawki zostały, no po prostu umarły. <laughs> Zepsuły się. Jeśli jakoś dziwnie trzymam kabel, to tylko i wyłącznie w lewej słuchawce jest dźwięk. Jak leży sobie swobodnie, zwisa, no to wtedy w ogóle nie mam dźwięku w słuchawkach, więc to jest naprawdę masakra. Nie nadaje się to do nagrywania, dlatego muszę wymienić te słuchawki. Na Facebooku mi piszecie rady, jakie słuchawki powinienem wybrać, za co wam bardzo serdecznie dziękuję.
Jutro będę prawdopodobnie kupować, zamawiać lub wyjdę gdzieś na miasto i po, po prostu sobie posłucham na własnych uszach, jak, jaki dźwięk mają i tak dalej, jak leżą. No zobaczę jeszcze. I tutaj jest właśnie też związane to, że najprawdopodobniej nagram taki film, w którym ocenię i podsumuję moje słuchawki. To będzie naprawdę mega subiektywna, taka mini recenzja jakby, nieprofesjonalna, ale taka po prostu, żebym zawarł w niej moją opinię i powiedział wam, czy na przykład warto kupować te słuchawki, które mia- ja miałem, czyli Sound Blaster, właściwie Creative Sound Blaster Tactic trzy D Alpha, taka świetna nazwa. Um, miałem już dwa egzemplarze tych słuchawek, dwa mi się w ten sam sposób rozwaliły i miałem chyba półtora roku albo dwa, dwa lata, więc nieźle. Każda trzymała około roku. Coś chyba z tymi słuchawkami jest nie tak jeszcze... Dobra, nieważne, o tym powiem w innym filmie, będę się rozgadywać. Więc taki film myślę, że się pojawi, taka moja opinia, mi recenzja tych słuchawek. Jak już zakupię te nowe, to również się pojawi pewnie jakiś filmik właśnie związany z tymi nowymi, jakiś test, jakiś unboxing, później po jakimś czasie moja opinia również o tych słuchawkach się powinna pojawić. Dodatkowo myślę, że nagram też wreszcie taki film, który... Jezus Maria, kiedy ja wam to obiecałem? Chyba rok temu. Właściwie nie obiecałem, tylko mówiłem, że coś takiego postaram się nagrać i nagram w końcu. Teraz muszę wziąć się w garść i nagrać coś takiego. E, nagrać film, w którym przedstawię wam moją kolekcję gier z konsoli PlayStation trzy. To będzie naprawdę wielki, gigantyczny film, myślę. I dosyć ciekawy, w którym również poopowiadam o tych grach. To będzie naprawdę długie, myślę, że komuś się to może spodobać. Będzie na pewno ciekawe. To będzie też dobre do jakichś nowych serii, jakbym chciał już odpalić w przyszłości, jakbym już miał tego laptopa i mógł nagrywać z PlayStation trzy. Um, aha, no właśnie, też L A Noire nie, nagrywa, nie nagrywam, dlatego, że nie mam tej gry, bo już oddałem koledze, ale też dlatego, że nie mam laptopa. Więc jakby dał radę pożyczyć i jakbym już mógł nagrywać, no to będzie wtedy L A Noire i Dragon's Dogma wznowione, ale Dragon's Dogma w pierwszej kolejności, wiadomo. No dobra, no to w takim razie następna sprawa, myślę, że może już być poruszona, a mianowicie e, powiedziałem wam o tym nagrywaniu. Aha, dobra. E, chciałem powiedzieć jeszcze trochę o aktualnych seriach, bo jak wiecie, e, aktualnie nagrywam Wiedźmina i Wyzwania i to wydaje mi się, że e, to jest trochę monotonnie, no, monotonnie jest teraz na trochę na kanale. Eee, że się pojawiają tylko te dwa projekty, dlatego chcę rozpocząć nowy. Mam już Wiedźmina nagranego do, zaraz wam powiem, do trzydziestego odcinka tutaj na kompie mam. Na YouTubie jest do dwudziestego szóstego zaploadowane już i publiczny właśnie od kilku minut jest odcinek dwudziesty chyba, jeśli się nie mylę. No dwudziesty raczej. Ehm, więc ja sobie dzisiaj usiądę do nagrywania, nagram pełno odcinków z Wiedźmina aż do końca serii, zacznę renderować, sobie zmontuję, wrzucę i będę, myślę, rozważał opcję przyspieszenia przesyłania filmów do dwóch odcinków dziennie, aby jak najszybciej zakończyć Wiedźmina i rozpocząć nową serię. A nowa seria to będzie gra, która miała również tam czterdzieści chyba parę głosów w ankiecie, nie pamiętam. W ankiecie miał dużo głosów właśnie Shogun dwa Total War, Fallout, y, ogólnie Fallout y, Mm, co tam jeszcze miało? Zaraz mi wyleciało z głowy. Yy, coś... Gothic miał czterdzieści, znaczy miał osiemdziesiąt, ale w kilka minut przed zakończeniem yy, głosy się podwoiły, a względem innych gier to było aż nadnaturalne, więc uważam, że to były boty, ale już o tym mówiłem. Więc y, te gry, które miały po czterdzieści głosów, jak właśnie Shogun, Gothic, y, Fallout, pojawią się na kanale, postaram się z nich zrobić serię właśnie, a najbliższa seria to będzie właśnie z Fallouta. Później będzie pewnie Shogun, potem Gothic, ale zobaczymy jeszcze, w jakiej kolejności to będzie, ale na pewno najbliższa to będzie Fallout New Vegas, ponieważ zakupiłem za dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy podczas yy, letniej właśnie przeceny na Steamie tą grę. I to właśnie będzie seria z Fallouta najbliższa, więc wyczekujcie jej. Myślę, że sobie odpalimy właśnie po zakończeniu Wiedźmina, którego właśnie chcę skończyć jak najszybciej teraz. I ym, ogólnie to by było chyba na tyle, co chciałem powiedzieć. Jeśli bym o czymś zapomniał, to dodam to w opisie pod filmem. Zachęcam Was również na Facebooka, na którym informuję o wszystkim. Więc jak widzicie, naprawdę na kanale będzie się w niedalekiej przyszłości naprawdę bardzo dużo działo. Przyspieszenie przesyłania Wiedźmina, zakończenie serii, rozpoczęcie nowego projektu, dosyć długiego pewnie jak Fallout New Vegas, kilka filmów takich mini recenzji, kolekcja moich gier, unboxing nowych słuchawek, potem opinia, testy, naprawdę dużo rzeczy będzie się ostatnio działo, chcę się teraz wziąć za siebie i trochę więcej nagrywać. Może jakieś też vlogi się pojawią, coś takiego, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Więc yy, mam ambitne plany, zobaczymy, jak będzie z realizacją. Yy, no, więc odpowiedziałem chyba i powiedziałem wszystko, co chciałem, więc dzięki bardzo serdecznie, jeśli ktoś wytrwał do końca tego filmu. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę, cześć, pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć!